Z tej strony ja, Paweł, a to jest to losowanie kolejne na gemy. Przeważyły lajki i komentarze. No, w konkursie wzięły osoby, przepraszam, jak coś przekręcę. Naprawdę bardzo przepraszam. Xbox Man Games, Ninja Lego i gry, Albertos TV, Pan BS i Calvi TM. No, z dużej napisałem TM, bo nie miałem tego znaku. I Bernie Go. Oni wzięli... No, chyba nikogo już nie przegapiłem. Wzięli ten udział w konkursie. No i tak. No to robimy konkurs. Losowanko na 120 gemów. Przepraszam, jak coś źle widać. Pan BS czy P? No i gratulacje, pan BS. No i zrobię to samo, co na poprzednim odcinku. Ale jeszcze jedna rzecz. Jeżeli byście chcieli już, no nie wiem, jeszcze jedno losowanie na już 102, 180 gemów. Może jeszcze kiedyś zrobię na 220, nie wiem. Na 180 gemów pod tym filmem. Jak będzie jutro, dzisiaj to nie pamiętam już, jak jest to. Pod spodem będziecie chyba mieli, który jest. Jeżeli jutro do 21 będzie 12 lajków, robię na 180 gemów losowanie. No i tak, BS, pan BS, gratulacje, ja idę montować film i dać mu gemy na swoje konto. I w następnym odcinku może będzie jeszcze losowanie, ale to wszystko jest od Was. 12 lajków do jutra do 21. No i kończę ten odcinek. Cześć!